Make the ground shake.
Cześć, z tej strony Fast TV i dzisiaj chciałem wam pokazać maszynkę do hakowania hasła, coś takiego, coś w tym stylu. Lecz chciałem też was ostrzec, nie wiem, jak to powiedzieć, żeby nie kupować po pierwsze maszynek, bo nie warto, od tego zacząć trzeba. Bo to oczywiście zrobione tylko na odcinek. Jest to fake i ludzie po prostu sobie na tym zarabiają. No i ty nie masz z tego, że nic z tego nie masz, po prostu o. Ja mogę wam pokazać moją, sam zrobiłem w Visual Basic, coś takiego, można w Visual Studio, obojętnie. I otwórzmy. Pokazuje nam się takie coś, sam to robiłem. O właśnie, jeśli chcecie, żebym zrobił taki fake maszynkę, no to napiszcie w komentarzu. A ja to postaram się napisać, bo to jest szybkie, łatwe, no i proste. Ale oczywiście to jest fake, tak? To nie jest prawdziwa, bo prawdziwa no to wiesz. I teraz mamy tak, tu wpisujemy nick gracza. Wpiszę swój. Tylko dla zaprezentowania. Teraz wybieramy metodę, czy to jest słownikowa, alfabetyczna, czy może before. Ja wybieram tą, chociaż i tak co nie działa, jak już powiedziałem. Możecie sobie tak, hack. Gracz został zhakowany. No zobaczmy. Wejdźmy na ten serwer. Dobra. Kick. No i nie został wyrzucony, czyli nie działa. Alter. Hasło zostało zmienione na password hack. No zobaczmy. Nie działa, bo moje hasło jest takie. O Boże. Dobra, wywaliło mnie. Jeszcze raz wyjdę. Moje hasło jest takie. O, chwila. O, i poprawnie zalogowano. No i jeszcze zrobiłem ekipa, czyli przeze mnie został stworzony. No jak widzicie, możecie sobie pobierać te maszynki, żadna nie będzie wam działać. Kupować też wam nie radzę, bo kasa pójdzie, a to i tak wam nie będzie nic przynosiło, bo po prostu to nie działa.
Więc chciałem tylko was tak ostrzec, żebyście tego nie kupowali. No, pobierać tam możecie i właśnie chcecie, abym na następnym odcinku, znaczy zrobił odcinek z tego, jak to piszę. No, jest to proste. Ale jak jeszcze trzeci chyba raz powtarzam, nie kupujcie ani nic takiego nie róbcie, jedynie, że jesteście bogaci. No a teraz się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Cześć.